Wróciłem do siebie i zasnąłem ciężkim, kamiennym snem. Zbudziło mnie mocne stukanie do drzwi. Usiadłem na łóżku, przecierając oczy. Co się stało? Zapytałem nieprzytomnie. Za kwadrans dziesiąta, usłyszałem głos Joasi. Zapomniałeś o wezwaniu? Jesteśmy już gotowi, wtórował jej Klęgorek. Nie wypada się spóźnić. Wezwanie jest utrzymane w bardzo kategorycznym tonie. Przeciągnąłem się ziewając. Nie czekajcie na mnie, odkrzyknąłem, bo spóźnimy się wszyscy. Trudno, zawołał ochoczo Klęgorek. Powiemy, że zaraz pan nadejdzie. Odeszli. Wstałem. Bolała mnie głowa, piekły oczy. Nie myślałem o niczym. Niebo było szare, mżył drobny deszczyk. Na ścieżkach skweru rozlewały się mętne kałuże. Oparłem czoło o chłodną szybę. Wiatr gwizdał w kominach, chmury wisiały nisko nad koronami drzew. Nie śpiesząc się, poszedłem do łazienki, umyłem się i ogoliłem. Było piętnaście po dziesiątej, kiedy zapiąłem pod brodą deszczowy płaszcz, włożyłem beret i zamknąłem za sobą drzwi. Pokojową odnalazłem w kuchni. W restauracji wypiłem stojąc szklankę mleka, wyszedłem na pustą ulicę. Dyżurny w komendzie nie pytał mnie o wezwanie, mruknął nie podnosząc głowy. Pierwsze piętro w gabinecie komendanta. Gwar głosów posłyszałem już na schodach. W sekretariacie pod oknem stał Stefan w towarzystwie dwóch mężczyzn w cywilnych ubraniach. Za uchylonymi drzwiami do gabinetu, przekrzykując rozmówców, grzmiał Ropuszyński. Wszyscy pracujemy, panie doktorze. Dla każdego z nas, proszę pana, czas jest drogi. Mam samych młodych pracowników. Nie mogę pozwolić, aby wykonywali trudniejsze recepty bez dozoru. A u pana w szpitalu? A w kancelarii pana Bergera? A w hotelu? Nikt z nas nie czeka na początek roku szkolnego popijając, proszę pana, kawę. Niesłychane metody. Oburzające. Co my możemy nowego powiedzieć? Niech pytają Chrapkowskiego. Doigrał się weterynarz i powinien sam ponosić konsekwencje, a nie wciągać nas w swoje brudne, przepraszam najserdeczniej, panie mecenasie, przepraszam pani Irenko, nie chciałem urazić, swoje sprawy. Spóźniasz się, powiedział Stefan. Pozwólcie, kapitanie, Jacek Joachim, mój uniwersytecki kolega, nowy nauczyciel naszego liceum. Miło mi pana poznać, rzekł z uśmiechem szczupły blondyn o żywym, wesołym spojrzeniu niebieskich oczu. Wymieniliśmy uściski dłoni. Wydaje mi się, że czas zacząć, zwróciłem się do Stefana. Jeśli dobrze słyszę, twoi goście mają mi już za złe, że piję kawę i nie zaczynam roku szkolnego w połowie sierpnia. Nie przejmuj się Ropuszyńskim, roześmiał się Stefan. Jak widzę, jeszcze go nie poznałeś. Dobry humor Stefana rzucał się w oczy. Rozmowa z przybyszami rozwiała zapewne jego wczorajsze obawy. Popsuła się panu pogoda w ostatnie wolne dni, zauważył drugi z mężczyzn, niski, ruchliwy brunecik. Cóż robić, odpowiedziałem lekko. Za to dotychczas nie miałem powodu do narzekań. Ale nie przeszkadzam panom. Dołączę do tego niecierpliwego towarzystwa. I my to za chwilę zrobimy. Szczupły kapitan skłonił się z przesadną powagą. Stanąłem na progu gabinetu. Przy stoliku pod oknem siedzieli Zwoliński, Joasia, Klęgorek, Berger, Irena i Ropuszyński. Lorek stał obok, oparty o ścianę. W kącie koło biurka tkwił samotny Rogoża.
Niech pan będzie łaskaw swoje pretensje zaadresować do ministra oświaty, zwróciłem się do Ropuszyńskiego. Wolałbym skrócić wakacje do połowy, niż być przedmiotem pańskich krytycznych uwag. Zapadła cisza. Ależ, panie profesorze, zmieszał się Ropuszyński, ja tylko tak, przykładowo, bez najmniejszej myśli. Chętnie wierzę, że mówił pan to bez najmniejszej myśli, uciąłem. Dzień dobry państwu. Odpowiedzieli mi chóralnie. Na wszystkich niemal twarzach widziałem źle maskowane zadowolenie, tylko Ropuszyński otarł nerwowo pokryte potem czoło. Irena przyglądała mi się uważnie. Unikałem jej wzroku. Zrobił mi pan zawód, panie Jacku, rzekł Berger. Czekaliśmy wczoraj na pana. Przykro mi bardzo, byłem zajęty. Ale dziś wykroi pan chwilę czasu, prawda? Schyliłem głowę w milczeniu. Zaraz znajdziemy krzesło, rozglądał się Zwoliński. Zmieści się pan przy nas. Dziękuję, byłoby państwu niewygodnie. Tu mi będzie dobrze. Usiadłem na krześle stojącym obok szafy z aktami. Zwoliński wstał, podszedł do mnie, poczęstował mnie papierosem. Irena ze sztucznym ożywieniem rozmawiała z Klęgorkiem, który rzucał na mnie od czasu do czasu spojrzenia pełne niepokoju. Widocznie był jeszcze przejęty klęską swych zdobywczych planów. Dawno się to Ropuszyńskiemu należało, szeptał Zwoliński. Bywa czasami niemożliwy. Jak pan sądzi, dodał normalnym już głosem, jaki ma cel ten poranny spęd? W każdym razie nietowarzyski, uśmiechnąłem się blado. Proszę spojrzeć, panie doktorze, na dobrane grono swoich znajomych. Grywa pan z nimi w brydża, odwiedza ich pan i przyjmuje wizyty. Któryś z tych ludzi zastrzelił chłopca hotelowego i Ziemniewicza. Proszę spojrzeć. Siedzą i prowadzą rozmowy towarzyskie. Zapraszają się wzajemnie, obmawiają się, docinają sobie. Ale któryś z nich ma na twarzy fałszywy uśmiech. Umie świetnie strzelać i nie waha się, kiedy musi zabić. Zwoliński słuchał mnie z pobladłą twarzą. Więc pan przypuszcza? Podniósł papierosa do ust, jego ręka drżała lekko. Więc pan sądzi, że któryś z nich, że jednak któryś z nich? Nie może pan w to uwierzyć, prawda? Panie doktorze, jestem tu od kilku dni. Robię to, co wszyscy. Plotkuję, piję kawę, odwiedzam znajomych. Tylko że ja z kolei nie mogę uwierzyć w tę sielankę. Pierwszy dzień, pierwszy wieczór w Różopolu przekonał mnie, dowiódł mi niezbicie, że obracam się w kręgu pozorów. Nikt tutaj nie jest sobą. Po co zebrano nas dzisiaj? Proszę, za chwilę się dowiemy. Jęk zawiasów, gwałtowna cisza. Wszedł jasnowłosy kapitan, za nim jego drobny towarzysz, na końcu Stefan. Usiedli za biurkiem. Ropuszyński poprawił się na krześle, Klęgorek odchrząknął uroczyście. Stefan wstał, oparł się rękami o blat, pochylił nieco ku przodowi, jak mówca patrzący na zatłoczoną salę. Zegar kościelny wydzwonił jedenastą. Muszę państwa przeprosić, że zabieram im czas, że odrywam ich od normalnych zajęć, zaczął gładko. Przypuszczam jednak, że wydarzenia, których państwo byliście świadkami, są dostatecznie ważkie, zbyt silnie poruszyły opinię naszego miasta, aby uważać je za sprawę należącą wyłącznie do milicji. Tym bardziej, że wasza pomoc i współpraca jest warunkiem powodzenia wszystkich naszych akcji, a spokój i bezpieczeństwo miasta naszą wspólną troską.
Urwał i zajrzał do notatek. Stefan nigdy nie był zbyt dobrym mówcą, przypuszczałem więc, że po wstępie, którego nauczył się na pamięć, dalsze jego wywody wypadną znacznie mniej efektownie. Tak też się stało. Otóż powiedział, muszę wyjaśnić, yy, chciałem wyjaśnić, poprawił się, że aresztowany przedwczoraj obywatel Chrapkowski dziś rano został zwolniony. Śledziłem bacznie reakcję zebranych na tę wiadomość. Ropuszyński wzruszył ramionami, zwrócił się ku Klęgorkowi i zastygł w pozie mającej wyrażać oburzenie i dezaprobatę. Irena odetchnęła z ulgą. Zwoliński skrzywił się z niesmakiem, jakby podsunięto mu pod nos nielubianą potrawę. Berger uniósł brwi i nie spuszczał wzroku ze Stefana. Klęgorek szeptał coś nerwowo do Joasi, mrugając zaczerwienionymi oczkami. Zwoliński opuścił głowę i siedział nieruchomo. Tylko na twarzach Rogoży i Lorka malowała się niezmienna powaga, jaką niektórzy ludzie podkreślają swój szacunek dla urzędów i instytucji. Stefan odczekał chwilę, przyczesał palcami włosy. Nie będę wdawał się w szczegóły, podjął. Chcę tylko powiedzieć, że sprawę uważam za poważną, wykraczającą nawet, to znaczy na pewno, poza granice naszego miasta. Dlatego, zaciął się, odchrząknął, musimy wznowić śledztwo z całą energią. Przeprowadzimy uzupełniające przesłuchania, liczymy na waszą pomoc. Dotychczas nasze, hmm, rozmowy miały charakter stosunkowo ogólny. Teraz chcemy, aby państwo przypomnieli sobie każdy najdrobniejszy szczegół, choćby nawet niezwiązany bezpośrednio ze sprawą, tylko z zamieszanymi w nią osobami. Proszę nie przemilczeć drobiazgów, które uważacie za nieistotne. Ocenę proszę zostawić nam. Klęgorek nachylił się do ucha Zwolińskiego, ten machnął niecierpliwie ręką. Inspektor odsunął się urażony. Będą państwo kolejno przesłuchiwani, ciągnął Stefan. Nie przeze mnie. I to jest ostatnia, najważniejsza informacja. Obecni tu, skinął głową w kierunku siedzących przy nim mężczyzn, oficerowie Komendy Głównej w Warszawie obejmują śledztwo w sprawie zabójstw dokonanych na osobach Ferdynanda Żukiewicza i Wiktora Ziemniewicza. Podniósł się szmer komentarzy, szeptów, wymienianych gorączkowo uwag. Nie zważając na ogólne poruszenie, Stefan kończył pośpiesznie. Fakt, że wydarzeniami, jakie miały miejsce w naszym mieście w ubiegłą sobotę i niedzielę, interesuje się Komenda Główna, przekona zapewne państwa ostatecznie o wadze dzisiejszego spotkania. Za chwilę rozpoczniemy przesłuchanie. Koledzy z centrali pragną poznać osobiście wszystkich. Zastanowił się i dokończył patetycznie. Bohaterów dramatu. Usiadł i zapalił papierosa. Podniósł się jasnowłosy kapitan. Jeszcze kilka słów, zanim zaczniemy indywidualne rozmowy, rzekł swobodnie. Po pierwsze, nie muszę chyba uprzedzać, że to, co państwo dziś usłyszeliście, ma charakter najściślej poufny. Nie zawahamy się użyć wszystkich dostępnych nam środków, aby ukarać winnego rozgłaszania wiadomości o przebiegu śledztwa. Po drugie, jak wspomniał przed chwilą kolega komendant, wydarzenia, których byliście państwo świadkami, są istotnie fragmentem szerszej sprawy prowadzonej przez grupę operacyjną Wydziału Śledczego Komendy Głównej. O trybie i przebiegu dalszego śledztwa zadecyduje szef grupy operacyjnej. Zapadła chwila pełnej napięcia ciszy. Strzepnąłem popiół z papierosa i powiedziałem: Zaczniemy od krótkiej przerwy.